O, ale ciepło jest. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że mamy 2016 rok. Wtedy zaczynałem vlogować i łaziłem wszędzie z kamerą. I idziemy do roboty. No to witajcie w zakrystii. Sanktuarium Andrzeja Boboli. Dzisiaj mamy niedzielę. Ja mam dyżur. Tutaj, w zakrystii. Ale jest gorąco strasznie. Żeby okno otworzyć jakieś. Może to przez sutannę? Na zewnątrz chyba jest cieplej niż w środku. Dobra, zabieramy się do roboty. Ale to wszystko jest na tym stole. Kropidło, woda. Co dzisiaj jest? Krzysztofa, nie? Która godzina? 10 po... A msza jest o godzinie 17. Nie ma co się za bardzo stresować, bo poprzednia zmiana przygotowuje mszę świętą na kolejną godzinę. Więc wszystko mam gotowe. Tylko nie ma hostii pewnie. Nie ma. Nie ma hostii. Gdzie ja mam maskę? Teraz jest taki moment, że robię po kościele obchód i sprawdzam, czy jest płyn do dezynfekcji. Że jest we wszystkich. Może się wydawać, że praca w zakrystii to taka luźna, fajna robota, gdzie się tylko siedzi. Ale w ostatnią niedzielę, jak miałem na rano, to zrobiłem 16 tysięcy kroków. Dzisiaj dopiero przyszedłem. Ciekawe, z jakim wynikiem zakończę dzisiaj. Ostatnia msza jest o 9, czyli po 10 zamknę kościół dopiero. Ale żeby nie było, że ja tu za karę przyszedłem. <laughs> Chciałem tu przyjść do pracy na wakacje. Zastępuję siostrę po prostu, która pracuje i pojechała na swój urlop w końcu. Po zeszłym weekendzie, kiedy były tam ze 3 śluby, jakieś chrzty, coś tam się jeszcze działo, to odnoszenia tych wszystkich krzeseł, klęczników, stolików i tak dalej, to miałem zakwasy w poniedziałek. Ale czym właściwie się zajmuje zakrystia? No to pierwsza rzecz, najważniejsza, to jest przygotowanie liturgii. Jednym z elementów oczywiście jest przygotowanie szat liturgicznych, które ksiądz będzie ubierał, czy w ogóle cała asysta liturgiczna, w zależności oczywiście od okresu liturgicznego, czy mamy jakieś święto, czy nie mamy święta, czy jest ślub, czy nie ma ślubu, czy cokolwiek się dzieje. Ale to nie jest najistotniejsza rzecz, bo oczywiście pierwsze, co trzeba przygotować, to żeby była materia do mszy, czyli przygotowanie kielicha, pateny, wino, chleb, bielizna kielichowa, żeby ksiądz miał na czym w ogóle odprawić. Bo jak ciuchów księdzu nie przygotuje, to w ostateczności on sobie to oczywiście gdzieś tam znajdzie. Natomiast jak pójdzie do ołtarza, no i nie będzie na czym odprawić mszy świętej, no to może być już trochę więcej zamieszania, biegania. To jest na początku.
Ale w sumie wcześniej jest jeszcze jedna rzecz. Myślę, że wiadomo, o co chodzi. Mszy, wersji różnych możliwości odprawienia mszy jest masę. Tych tekstów jest setki tutaj. I trzeba założyć odpowiednio, w zależności od tego, jaki mamy dzień, jaki mamy okres liturgiczny, odpowiednie czytania, które będą na dany dzień przepisane i tak dalej. I żeby sobie z tym poradzić, to każda diecezja wydaje takie kalendarze liturgiczne. My też jako jezuici mamy swój kalendarz taki liturgiczny, w którym jest cała instrukcja obsługi mszy świętej. <laughs> To znaczy, jaki kolor mamy, jakie czytania, jaka jest liturgia godzin, czyli brewiarz i tak dalej, i tak dalej. Czy jest jakieś wspomnienie, czy mamy dzień zwykły. Dla mnie to jest piękne, że to nie jest jakaś wielka improwizacja, tylko wiemy, co robić. W całej Polsce jesteśmy na tej samej Eucharystii. Jest coś w tym takiego nieuchwytnego. Więc to są takie główne rzeczy, oczywiście. To jest pierwsza rzecz, czyli przygotowanie całej liturgii z całą jej otoczką. No i jak mówimy o przygotowaniu mszy, no to księża zazwyczaj odprawiają mszę w jakiejś intencji i ja też tutaj jestem, żeby tymi intencjami zarządzać. Mam taką księgę mszalną, gdzie są wypisane intencje. I zasada jest bardzo prosta. Ludzie przychodzą, proszą o to, żeby ksiądz odprawił mszę świętą w jakiejś konkretnej intencji i szukam wolnego terminu. I nieraz jest to całkiem niezłe wyzwanie, dlatego że oczywiście jak ktoś przychodzi, to chciałby mieć tą intencję, no już. Ale ksiądz nie może odprawić 50 mszy w ciągu dnia, więc tych intencji też jest ograniczona pula. No i tak szukamy sobie jakiegoś dogodnego, odpowiedniego terminu. Szukamy, szukamy, dalej szukamy. O, jest. 11 sierpnia. No ale książka książką, ale mamy też XXI wiek i ja w zakrystii też mam laptopa tutaj, który akurat chyba pamięta wiek XX. Natomiast mamy laptopa i ja przepisuję też te intencje do komputera i są też w wersji elektronicznej. A jak mówimy o XXI wieku, to pokażę wam coś, co jak zobaczyłem pierwszy raz, to zniszczyło mi mózg. Widzicie ten panel tutaj? To jest schemat sanktuarium ze wszystkimi punktami oświetleniowymi, które są teraz zapalone i zarządza się tym za pomocą takiego tutaj panelu dotykowego. Mogę włączać msze święte w niedzielę, są konkretne sceny zaprogramowane. Mogę wyłączyć wszystkie światła naraz, włączyć i tak dalej, albo oczywiście przełączyć sobie każdy punkt oświetleniowy osobno na panelu dotykowym. No po prostu statek kosmiczny. A w międzyczasie, jak możecie słyszeć, rozpoczęła się msza święta. Jest 20 w tym momencie i takie mnie spanko bierze. Oj, no nic, jakoś trzeba będzie przeżyć. Jest jeszcze msza o 21.
Słyszycie, jedna msza się jeszcze nie skończyła, ja szykuję kolejną, żeby zdążyć. Nieraz jak taką puszkę z komunikantami przygotowuję, to zdarzy się, że niektóre hostie są takie obgryzione, ułamane, w transporcie się zepsują. No to wtedy po prostu się zjada. No znaczy ja zjadam, żeby do konsekracji takie ładne były. <laughs> Słucham.
Chcielibyśmy zamówić mszę świętą.
Więc jak widzicie, to jest trochę taki dzień złożony z łażenia w kółko. I ja ogólnie serio to lubię, ale nie jak jest po 9:00. Wiecie, co nam jeszcze zostało? W międzyczasie przygotowałem mszę jutrzejszą, tam widać już białe szaty, bo jutro mamy Joachima i Anny, dziadków Jezusa. Ciągle ktoś się kręci, ciągle coś. O, i wikary przyszedł też. Chcesz się pokazać? No nie, bo to ty wiesz, jestem ten. <laughs> Dobrze, bierzemy magiczne klucze. Idziemy zamykać. I zazwyczaj też robię obchód. Zobaczyć, czy coś nie zostało, czy coś trzeba wynieść. Który klucz? No. A drzwi to co nie miara. Więc zamknięcie całego kościoła zajmuje kupę czasu. Powiem wam, że wstępnie planowałem zrobić jakiś taki mega film na temat zakrystii, ale szczerze stwierdziłem, że muszę odpocząć i sobie zrobimy taką luźną małą formę, ale żeby nie było, szykujemy coś, tylko po wakacjach. Jest okej. Po wakacjach, bo teraz niedługo jadę na europejskie spotkanie jezuitów, które będzie w Krakowie i nie tylko. Jest chyba okej. I trochę mnie nie będzie. Ale dziś przygotowywałem też muzykę do nowego sezonu Routine, do sezonu trzeciego, a <clears throat> dokładniej muzykę do czołówki. Dlatego, że jak pewnie wiecie albo nie wiecie, w czołówce obecnego sezonu Routine jest moja piosenka. W trzecim sezonie też ma być mój dżingiel. A to posłuchajcie sobie fragmentu.
Chcecie usłyszeć? No to lecimy. No i doskonale. Z tym jinglem jest tak, że czołówka będzie króciutka tym razem. Nie taka rozbudowana ostatnio, miała chyba z 15 sekund. Jest strasznie długo. A ja się zbieram. Jest już grubo po 10. Jest pół do 11. I tak właśnie... Moje kable. Już myślałem, że znowu o czymś zapomniałem. I tak właśnie kończymy ten odcinek. Dzięki bardzo, że byliście ze mną i widzimy się za czas jakiś na tym kanale. Więc zapraszam, żeby zasubskrybować i zostawić łapkę w górę. Jak za dawnych, dobrych czasów, kiedy ten vlog opowiadał o niczym. Do zobaczenia.